Witam w kolejnym filmiku. Chciałbym po, po przeprowadzić taki teścik anteny mini whipa i mojej delty <clears throat> według S P siedem L A. Porównanie może być trochę ciężkie i niesprawiedliwe dla mini whipa, ale spróbujmy. Dlaczego tego nie sprawdzić? Konwerter do tunerów D V B T z tunerkiem, przełącznik antenowy, power splitter do zasilania mini whipa, czerwony przewód zarobiony to jest mini whip, niebieski to jest antena delta i standardowo Sharp S D R. Zobaczymy sobie, tak on może trochę przeszkadzać, ale później schowam to. No, w tej chwili jest na mini whipa ustawione. Rozpoczynamy. Fale długie, dwieście dwadzieścia pięć kiloherców. Ustawione jest na mini whipie. I włączamy zasilanie.
To znaczy nowy sposób postępowania dyscyplinarnego, ponieważ widać, że z tym elementem po prostu korporacja sądownicza sobie nie poradziła.
I jest sygnał. I przełączenie na deltę.
Chrystusowi oka nie wykole. Nikt z nas już nie wierzy w to, że te same kadry są w stanie w sposób zasadniczy zmienić sądownictwo.
Być może porównywalne, być może mini whip tutaj na falach długich odrobinkę lepiej.
W piątek prezydent spotkał się z prezesem G G Jarosławem Kaczyńskim.
Jeszcze teraz mini whipa na szybko.
Była to już druga rozmowa na temat projektowanych zmian w K R S i Sądzie Najwyższym. sto szesnaście razy interweniowali strażacy w Małopolsce, usuwali skutki podtopień spowodowanych ulewami w ostatnich dniach. Obecnie sytuacja w Małopolsce się stabilizuje. Teraz strażacy koncentrują się na usuwaniu wody z podtopionych terenów, powiedział rzecznik małopolskich strażaków Sebastian Kuźniar.
No jeśli nie lepiej, to powiedzmy, że bardzo porównywalnie.
Prowadzimy pojedyncze działania związane z wypompowaniem wody z
Spróbujmy teraz fale krótkie. No i w porównaniu do poprzedniego filmu to się widać już zaczyna dziać. Teraz jest antena delta
Witam Andrzej, pięć dziewięć czterdzieści cztery. Dziękuję serdecznie.
i mini whip. No widać, że tutaj już jest troszeczkę gorzej.
dwadzieścia siedem metrów. Nisko wisi trochę inaczej dla mnie jest na prawo, bo, bo gałąź przeszkadza, by trzeba było tą gałąź po prostu usunąć.
I delta. Tutaj widać faktycznie delta. No delta jest wysoko zawieszona i jednak to są osiemdziesiąt cztery metry przewodu.
Pięć K V S P trzy H bardzo ładny sygnał.
A mini whipek to malutka miedziana płyteczka, pięć metrów nad ziemią w moim przypadku. Delta.
Na Volání. Devět. Devítka jméno Jindra. A V T H Oldřich Jihu Těšína. O K jedna Ivan Emil Tomáš. Vzhledem k průměru v Středně Tisku
Ale a je minimálně.
Teraz jest mini whip
Moje jméno Michal a vysílám z Lovečkovic, Lovečkovice, eh, severní Čechách. Takže takhle intro ode mě, O K dva Svatopluk Adam Ivan, tady O K jedna Ivan Emil Tomáš.
i delta. Tu widać definitywnie przewagę delty już na falach krótkich. Zobaczmy siedem megaherców. Teraz mamy deltę. Wejdźmy w część foniczną. No tutaj jeszcze nie ma stacji zbyt wielu.
It's a perfect time for you there, uh, Frank, because so early in the season, uh, seven Echo Kilo Delta, Papa American, seven American, over.
Teraz jest mini whip. Ale stacja nam uciekła. Idziemy na część digi. Delta i teraz widać wyraźniej mm, poziomy sygnałów. A tutaj szybko te transmisje trwają. Teraz idziemy na mini whipie, nie na delcie, teraz na delcie.
I przerzutka na mini whipa. I tutaj już nie jest najgorzej. Z tym, że sygnał, sygnał jest dosyć silny. Zobaczymy jeszcze na samym czystym C W na początku pasma. Przechodzimy tutaj. W tej chwili jest mini whipek i stacja uciekła. I delta. Teraz jest delta i mini. I tutaj w tym przypadku na telegrafii lepszy poziom pokazuje mini. Ale znajdźmy stację, która popracuje dłużej. Mini whip, delta i mini. Tak, tu jest lekka przewaga. A zobaczymy co tu. O. Także w tym przypadku tutaj na siódemce część telegraficzna bardzo ładnie sobie a mini whip radzi. W tej chwili pracujemy na delcie i przechodzimy na mini whipa, proszę. Jest całkiem przyzwoicie. Zobaczmy wyżej, dziesięć mega. U S B się uruchomiło. Oj, nie taki krok. Tu jest jakaś emission. I tu na delcie. Co tu jest?
Nie ma specjalnie, nic się nie dzieje. Spróbujemy to rozszerzyć. No to przejdźmy na pasmo czternaście mega. Może od początku, od części telegraficznej czysto. Szukajmy telegrafii. W paśmie, nie poza pasmem. Sorry. O, mamy coś. I tutaj. No poczekajmy, trwale coś pracującego. Co tu będzie? Tutaj delta wyraźnie lepiej. W tej chwili jesteśmy na delcie. Ciężko znaleźć jakiś sygnał w czasie stabilny. Może tu. I uciekł. To może przesuńmy się bardziej w kierunku. Teraz delta pracuje. Przejdźmy w kierunku cyfrowych bardziej emisji.
O, przepraszam. Jeszcze nie parę drobnych. Cały czas pracuje delta. I teraz mini whip. Przy silnym sygnale nie ma problemu. Jest to bardzo porównywalne. Teraz delta i z powrotem mini i delta. Czyli tutaj nie wychodzi najgorzej. Sprawdźmy jeszcze część foniczną, czy się uda znaleźć jakąś stację. No niestety, tu na fonicznej specjalnie nie widać. A zobaczymy jeszcze osiemnaście megaherców. O. Hmm. Godzina już jest troszeczkę za późna na te pasma. Na dwadzieścia jeden części cyfrowej <clears throat> jeszcze się dzieje. I tutaj mini whip i delta bardzo podobnie. Poczekajmy na powtórzenie transmisji. Wrócimy z powrotem na niższe pasma.
W tej chwili jesteśmy na delcie.
Robił wiele doświadczeń, słuchałeś tego, no to tam podciąłeś się czasu sobie tam robi, jak uważa.
Teraz mini whip
No to dobrze, to przesłuchaj, powiedz mi, jak ty to odbierasz, ja jak przesłucham to, co dostałem od ciebie i będziemy w kontakcie, ewentualnie później w czasie przed naszym spacer zrobić rundę tu wokół osiedla, złapać trochę powietrza i no i, i będziemy dalej działać.
i delta. Tutaj jest przewaga wyraźna delty.
Wiesz, to nie chodzi o to, że tego nie można zrobić, bo to wszystko...
Bardzo głośno, bardzo wyraźnie i bardzo ładne.
Bardzo ładny sygnał. E, także proszę bardzo, mikrofon do ciebie, Urszula Roman cztery, Wanda Grażyna, S Q pięć Adam Adam Jadwiga. No okej, Janusz, Oko niedaleko Warszawy. Także potwierdzam, potwierdzam, Janusz, no też ładnie, ładnie sygnał widocznie akurat dobrą propagację w obu kierunkach.
A zobaczymy jeszcze część
No ja to pytanie, bo u nas tu wszyscy się chwalą.
telegraficzną. Jeszcze nie całkowicie pasmo się obudziło, ale powoli rusza. W tej chwili mini whip i delta. I z powrotem na mini. Wejdziemy w część foniczną pasma.
To ja, to jest, B T S.
Super, fajnie. Ja cały czas macie dobrą pogodę. Tu jednak jest trochę inaczej. Tu jednak jest trochę inaczej, bo tu... Bo tu coś muszę zaglądać, jak to z tą... Jak to z tą, gdzie to mam tą pogodę. Pogodę. To po czesku nazywa się počasí. Także zaglądam tu na, na to, co się dzieje.
Biorąc pod uwagę i wysokość zawieszenia, i, i fizyczne wymiary, to mini whip naprawdę przyzwoicie wypada w tej konkurencji.
Co się dzieje, co tu, gdzie tutaj jakie chmury są. Na razie są wysokie chmury. Na razie są wysokie chmury. Ale jakoś to tam jest.
Także serdecznie dzięki za oglądanie przydługawego filmu i zapraszam do następnych.
No, nie ma tu deszczu. Ale w ogóle tu w moim